Moja metoda dialektyczna jest w założeniu nie tylko różna od heglowskiej, lecz jest jej wprost przeciwstawna. Według Hegla proces myślenia, który on nawet przekształca w samodzielny podmiot pod nazwą idei, jest demiurgiem rzeczywistości stanowiącej tylko jego zewnętrzny przejaw. Według mnie zaś przeciwnie, idea nie jest niczym innym jak materią przeniesioną do głowy ludzkiej i przetworzoną w niej. Mistyfikującą stronę dialektyki heglowskiej krytykowałem już prawie przed trzydziestu laty, w czasie gdy była jeszcze modą sezonu. Mistyfikacja, jakiej dialektyka uległa w rękach Hegla, bynajmniej nie zmienia tego faktu, że on właśnie pierwszy wyczerpująco i świadomie wyłożył jej ogólne formy ruchu. U niego stoi ona na głowie. Trzeba ją postawić na nogi, żeby wyłuskać racjonalne jądro z mistycznej skorupy.
Hegel twierdził, że substancją świata jest pewna idea absolutna, która istniała przed pojawieniem się przyrody i człowieka. Jest ona tożsamością idei teoretycznej i praktycznej. Idea absolutna jest sprawcza i najwyższą sprzeczność zawiera w sobie samej. Jej działalność polega na samoruchu, który jest procesem jej samopoznania. Ruch w żywiole czystej myśli jest sferą logiki, a idea absolutna ujawnia się tu w systemie logicznych kategorii, praw i pojęć. Idea absolutna w procesie swego samoruchu przechodzi w swoje przeciwieństwo przyrodę, a następnie powtórnie negując przyrodę, powraca do siebie jako absolutny duch. Ruch idei absolutnej w sferze ducha absolutnego, a także w sferze logiki, jest myśleniem, ale nie myśleniem w ogóle jako ruchem czystej myśli, ale myśleniem ludzkim. Wynikiem tego procesu jest tutaj absolutna wiedza idei o sobie. Zatem ruch dialektyczny, zdaniem Hegla, jest procesem samorozwijania się idei absolutnej, która przybiera różne obrazy. Procesem ruchu myśli. Procesem myślenia. Rzeczy, realny świat zmysłowy, człowiek i społeczeństwo ludzkie są jedynie odbiciem, zewnętrzną formą idei absolutnej. W związku z tym nie można twierdzić, że heglowska filozofia, logika, wyrzuca rzeczy poza swoje granice. Ona bada je, gdyż zdaniem Hegla myślenie i byt są tożsame. Dla Marksa ważne jest tylko jedno – odkryć prawo rządzące badanymi przez niego zjawiskami. Przy tym ważne jest dla niego nie tylko prawo rządzące nimi dopóty, dopóki mają pewną zakończoną postać i póki pozostają w takim stosunku wzajemnym, jaki można stwierdzić w danym okresie czasu. Ważne jest dla niego ponadto prawo ich zmienności, ich rozwoju, to znaczy przejścia z jednej postaci w drugą, z jednego układu stosunków wzajemnych w drugi. Gdy odkrył to prawo, zaczyna bardziej szczegółowo rozpatrywać następstwa, w których prawo to objawia się w życiu społecznym.
Zgodnie z tym Marks troszczy się tylko o jedno, żeby w drodze ścisłego naukowego badania dowieść konieczności określonego układu stosunków społecznych i żeby w sposób możliwie nienaganny skonstatować fakty będące dla niego punktem wyjścia i oparcia. W tym celu wystarcza mu najzupełniej, jeżeli dowiódłszy konieczności ustroju istniejącego dowiódł też konieczności innego układu, do którego przejście musi być bezwzględnie dokonane, niezależnie od tego, czy ludzie o tym myślą, czy nie myślą, czy są tego świadomi lub nieświadomi. Marks rozpatruje ruch społeczny jako proces przyrodniczy, którym rządzą prawa, nie tylko niezależne od woli, świadomości i zamiarów człowieka, lecz raczej, odwrotnie, określające jego wolę, świadomość i zamiary. Jeżeli pierwiastek świadomy w historii kultury gra taką podrzędną rolę, to jest rzeczą zrozumiałą, że podstawą krytyki mającej za przedmiot samą kulturę najmniej może być jakakolwiek forma lub jakikolwiek rezultat świadomości. Znaczy to, że jej punktem wyjścia może być nie idea, lecz tylko zjawisko zewnętrzne. Krytyka poprzestanie na porównaniu i konfrontacji faktu nie z ideą, lecz z innym faktem. Ważne jest dla niej tylko, żeby oba te fakty były możliwie najściślej zbadane i żeby istotnie stanowiły wobec siebie różne momenty rozwoju, a oprócz tego ważne jest, żeby nie mniej ściśle zbadane były porządek, kolejność i związek, w jakich objawiają się stopnie rozwoju. Niejednemu czytelnikowi może przyjść na myśl i takie pytanie, przecież ogólne prawa życia ekonomicznego są takie same, niezależnie od tego, czy stosują się do teraźniejszości, czy do przeszłości. Lecz temu właśnie Marks zaprzecza. Takich praw ogólnych wcale według niego nie ma. Według niego, przeciwnie, każdy wielki okres dziejowy ma swe własne prawa. Gdy tylko życie przeszło dany okres rozwoju, wyszło z danego stadium, a weszło w inne, zaczyna się rządzić innymi już prawami. Słowem, życie ekonomiczne ukazuje nam tu zjawisko analogiczne do historii rozwoju, którą obserwujemy w innych dziedzinach biologii. Dawni ekonomiści zapoznawali naturę praw ekonomicznych, porównując je z prawami fizyki i chemii. Głębsza analiza zjawisk dowiodła, że organizmy społeczne różnią się od siebie nie mniej głęboko niż organizmy roślinne i zwierzęce. Wskutek odmiennej budowy tych organizmów, różnorodności ich organów, odmienności warunków, w jakich organy te muszą funkcjonować i tak dalej, jedno i to samo zjawisko na różnych stopniach rozwoju może podlegać zupełnie różnym prawom. Marks na przykład zaprzecza, jakoby prawo przyrostu ludności było takie samo wszędzie i zawsze, dla wszystkich czasów i wszystkich miejsc. Przeciwnie, twierdzi on, że każdy stopień rozwoju ma własne prawo przyrostu ludności. W zależności od różnego rozwoju sił wytwórczych zmieniają się stosunki i rządzące nimi prawa. W ten sposób, stawiając przed sobą cel, zbadanie i wyjaśnienie kapitalistycznego układu gospodarczego, Marks sformułował ściśle naukowo cel, który musi sobie postawić każde dokładne studium życia ekonomicznego. Wartość naukowa takich badań polega na wyjaśnieniu tych poszczególnych praw, którym podlega powstanie, istnienie, rozwój, śmierć danego organizmu społecznego i zastąpienie go przez inny, wyższy.